Miałem rolę tego uczącego. No nie zawsze mój uczeń przychodził, zazwyczaj po pracy domową. Nie no, czasem to trzeba było pomóc mu coś zrobić, on się pytał, ja mu pomagałem w przykładach jakichś, których nie rozumiał.
Łatwo się innym tłumaczy?
Jeżeli sam wiem, o co chodzi, no to jest łatwiej.
Ogólnie rzecz biorąc, jak oceniasz swoją rolę?
No raczej pozytywnie, no bo mogę czegoś nauczyć, tego co ja wiem. Mogę podnieść umiejętności innej osoby, mniej rozumiejącej.
Będziesz w przyszłości nauczycielem?
Możliwe.
Aldona Pląska, dyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 imienia Noblistów Polskich w Słupsku. Eksperyment pod nazwą Tutoring Rówieśniczy odniósł, można powiedzieć, sukces. Wszyscy uczniowie, którzy brali udział w eksperymencie, otrzymali oceny pozytywne z tych przedmiotów, z których przygotowali się właśnie na tych wspólnych zajęciach. Podkreślają z satysfakcją, że nauczyli się wzajemnej współpracy, stali się bardziej ufni w stosunku do kolegów, do rówieśników, ale także w stosunku do własnych możliwości, bo sama idea, która się łączy nawet z etymologią słowa tutor, oznacza obrońcę. Eksperyment również został pozytywnie oceniony przez pracowników Akademii Pomorskiej, którzy sprawowali opiekę merytoryczną. No wiemy już, że będzie rekomendacja do tego, żeby ten eksperyment rozszerzyć na następny rok szkolny. Na pewno poprawimy te rzeczy, które jeszcze można doskonalić, a więc pewnie i współpracę z opiekunami, zarówno tutorów, jak i uczących się. Warto takie działania podejmować.
Brałem zadania z zeszytu, z podręcznika i robiłem z kolegą. Razem rozwiązywaliśmy, nie było żadnych problemów.
Jaki efekt osiągnął twój uczeń?
Poprawiły mu się oceny, ja zresztą też skorzystałem, nauczyciele przychylniej patrzyli na mnie po prostu przy wystawianiu oceny końcowej.
Czy odkryłeś w sobie powołanie do bycia nauczycielem?
Nie, <laughs> raczej nie.
Ale zrozumiałeś bardziej nauczycieli po tych zajęciach?
Może i tak, częściowo, chociaż trudne to wszystko jest.
Mariusz Mazurkiewicz, nauczyciel przedmiotów technicznych, informatycznych w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Słupsku. Od strony organizacyjnej wyglądało to tak, że uczniowie 3 razy w tygodniu spotykali się o godzinie 8 rano po jednej godzinie i przygotowywali się z matematyki i z fizyki. Nauczyciele stwierdzili, że uczniowie odrabiali prace domowe, że chętniej podchodzą do przedmiotów, nie boją się przychodzić na lekcje i wnosimy teraz do ministerstwa o to, żeby przedłużyć go na kolejny rok.
Tylko w zakresie tych przedmiotów?
Jeżeli uczniowie zgłoszą potrzebę w innych przedmiotach, to jak najbardziej możemy to rozszerzyć. Brało około 17 osób udział, tak? Bo to miała być mała grupa, teraz możemy rozszerzyć na większą ilość osób.
Czy są spektakularne rezultaty typu podwyższenie oceny z 2+ na 4+?
Jest duża poprawa, jeżeli chodzi o to, że zdać, a nie zdać dla ucznia, to jest naprawdę bardzo dużo, tak? I podniesienie z oceny niedostatecznej na trójkę, czy na nawet dopuszczającą, to jest naprawdę bardzo dużo. Bo to jest dla ucznia być albo nie być w kolejnej klasie.
Wszyscy ci, którym pomagano, poprawili oceny?
Nie wszyscy. Niektórzy zrezygnowali, bo stwierdzili, że no nie jest to dla nich, że oni wszystko wiedzą. No też są tacy uczniowie. Nie każdemu się da pomóc, to trzeba też chcieć.
Ja byłem tym, któremu pomagano.
Czasem było ciężko, trudniejsze przykłady było ciężej zrozumieć, ale zazwyczaj się udawało.
Jaki jest efekt na świadectwie? Jaka będzie ocena?
No, pozytywniejsza niż wcześniej. <laughs> Nie będę zdradzał.
No i tak w ogóle uważasz, że taka forma pomocy sprawdza się?
No na pewno lepiej się z kimś uczyć niż samemu.
A lepiej, kiedy kolega tłumaczy niż nauczyciel?
O wiele, bo nauczyciel inaczej tłumaczy. Rówieśnicy potrafią wytłumaczyć inaczej.
Rozumieją, czego nie rozumiesz.
Dokładnie.
Jakie sposoby zachęty stosował kolega?
<laughs> Żadnych zachęt chyba nie było. To raczej ja chciałem bardziej zrozumieć zadanie. Zresztą moja ocena, nie kolegi. Kolega umie, a ja na przykład nie.
Zdarzyło się, że go zdenerwowałeś?
Nie.
Byłeś grzecznym uczniem.
No trzeba, jak się trzeba czegoś nauczyć, to trzeba być grzecznym.